Kochani, dzisiaj robimy Squishmallowsa e, pizzę, a więc zachęcam do subskrypcji, również się nie zmuszę, a ja już zaczynam. Dobra, moi drodzy, przygotowałam, pokażę Wam najpierw, co należy przygotować. Kartka, podstawowa rzecz, nożyczki, też Wam się przydadzą, taśma, może nie tak mało jak ja mam. W ogóle jakieś, nie wiem, może macie odcinki od czegoś, jakieś tam papierki, również się przydadzą. I mam pisaki, brakuje jednego, mi właśnie wypadł. O, różne pisaki. Również przyda mi się taki zwykły po prostu piórnik, w którym mam różne rzeczy. Ok. Pokażę Wam przykładowe. To jest batonik. Milk. Mega się zgniata. I okej, zobaczcie, taką ma grubość. Mega jest fajnie, ale ja już Wam pokażę, jak zrobić tę pizzę. Kartka gotowa i ja się biorę za rysowanie. Gotowy, a więc rysujemy. Przed rysowaniem trzeba wyciąć taki spory kawałek, na którym po prostu ta pizza się będzie znajdować. Szybko, szybko wycinam, żeby nie przedłużać. Tak to wygląda ten kawałek i go po prostu zginam na pół. Tak wycinam sobie równo i zaraz do Was wracam. Ok, mój kawałek już jest równy z każdej strony. No to teraz tak i zaczynam rysować. Um, ta pizza jest po prostu taka zwykła, mała. Um, no jakoś też nie mega mała. Ona, pokażę Wam, jak ona będzie mniej więcej wyglądać. To będzie taka pizza, tak jakby żywa pizza. O Jezu, chyba zrobiłam za długi kawałek. Muszę to wymazać. Dobrze, lepiej zaraz do Was wrócę. Już jest gotowa, tak ona będzie mniej więcej wyglądać. To jest malutka, no taka. O, dobra, no to ja jeszcze rysuję jej małe rzeczy, już Wam to pokażę. Oczywiście oczka mega cute, że będą, bo to będzie taka, no tak jakby dziecko. Czy to jest, moi drodzy, równe? No, na kamerce widać inaczej. W prawdziwym życiu też jest również inaczej, ale no niech już zostanie. Nie przedłużając. Nie przedłużając, to prawie jest git. Dobra, uśmieszek. I tak wygląda, to, to nie wygląda jak pizza. Jeszcze potrzebujemy kilka tu rzeczy, bo w ogóle to nie przypomina pizzy. Ej, bo mi to nie wychodzi. Moi drodzy. Okej. Dobrze.
Dobra, tak wygląda. Jeszcze ona będzie miała jakieś pewnie ogórki, jakieś jeszcze inne rzeczy. I będzie git. Mm, a może w sumie ją taką zostawię? Jaki kolor ma pizza? Ej, właśnie, nie pamiętam. Chyba muszę to gdzieś sprawdzić. Jaki kolor ma pizza? Nie wiem! Like, straciłam rachubę, zaraz do was wracam, muszę to sprawdzić. Drodzy, nie dowiedziałam się, jaki kolor ma pizza, ale coś przeczułam, że ma pomarańczowy, a więc załatwiam sobie pomarańczowy pisak. Okej, mam jeden już. Dobra, i żółty pisak. Nie wiem, czy ten pisze, ale chyba tak. Jeszcze mam zakreślacz. Sorry. Jeszcze mam zakreślacz. Którym? Po tym. Zaraz sprawdzimy. Ten w ogóle, sprawdzę, jaki on jest. On jest taki, moi drodzy. A ten drugi? Taki, w sumie takie same. I zaraz do was wracam. Nie wybrałam ten. Nie wiem, czy na serio ma kolor... Pizza ma kolor ten. Nie wiem, czy czasami nie czerwony, a może jednak i żółty. Wiem, że skórka jest żółta, więc najpierw chyba zrobimy tą skórkę żółtym pisakiem. Malujemy. Ha, pisak mi się wypisuje. Nie wiem, jak bym to zrobić, żebyście widzieli, co ja tu maluję. Dobra, w ten sposób. Nie wiem, nie pamiętam, jak wygląda pizza, moi drodzy. Na serio, ja jestem w panice, bo nie wiem, jak wygląda. Czy ona jest czerwona? No chyba nie. Pizza czerwona? W sumie to mi się mega kojarzy z pomarańczowym, ale w sumie to nie wiem. Dobra, nie mam bladego pojęcia, ale jest taki problem, że jeśli yy, wyjdę, żeby to sprawdzić w internecie, to mój cały ten film jakby zniknie. Przez co muszę się dowiedzieć tego inaczej. Dobra, muszę wrócić za chwilkę. Bier. Gdy wróciłam, dowiedziałam się, że pizza ma kolor kremowy. No dobra, zaufamy ludziom. W sumie, czy to przypomina pizzę? No chyba nie! Więc jak nie wyjdzie, no to was przepraszam. Intensywne szukanie kremowego, którego nawet nie wiem, czy mam. Muszę was chwilowo zostawić. Nie mogę znaleźć koloru kremowego, przez to użyję to trzech kolorów. Żółty, pomarańczowy i czerwony. No dobra, gdzie jest ta moja kartka? Na początku chyba zrobię tym najciemniejszym, ale mega delikatnie, żeby nie było tak. I sprawdzimy, co to z tego wyjdzie. No nie wiem, mm, ktoś, yy, moja koleżanka mówi, że yy, pizza ma kolor yy, kremowy. Teraz ja nie wiem. Właśnie dostałam kolejnego es em es-a, może z odpowiedzią, a może nie z odpowiedzią. Maluj się pizzo. O, widzę, że trochę widzicie. To super. Wiem, maluję tak mega nie po kolei.
Dobra, maluj się. Czemu ta pizza się tak nie chce pomalować? W ogóle i tak wyszło mocno. Mocniej niż przypuszczałam. Ale to jest mega brzydko, moi drodzy. Powiem wam, że mi, mega mi się to nie podoba. Myślę, że ta pizza wyjdzie taka inna niż se myślałam. Bo nie pamiętam, jaki kolor ma pizza. Ej, no w sumie to nie wiem. Może faktycznie ona ma jednak kremowy kolor. Tyle razy byłam w restauracji na pizzy. Ale nigdy nie zwracam uwagi. No co to za es em esy? Jezus, czasami mnie denerwują. Dobra, i jedziemy. Ej, w sumie to przypomina może trochę pizzę. Może jednak na serio. Pizza ma pomarańczowy kolor. Moja pizza. E, w ogóle to mi przypomina całkiem co innego. Obstawcie w komentarzach, co wam to przypomina. Bo na pewno to nie jest pizza. Bo nie pamiętam, jaki kolor ma. Dobra, czas na poprawienie em, kontur. Jezus, zgubiłam kolor czarny, a nie, dobra, mam. Ciekawe, czy to jest ten piszący, czy nie piszący. Ej, es em esy, litości, dajcie człowiekowi żyć. Dobra. Sprawdzimy, czy to skłisi mi się w ogóle uda. I drodzy, dobra, ja rysuję kontury i zaraz do was wracam. Kontury gotowe, czarnym pisakiem. To teraz biorę się za wycinanie. Ciach, ciachy. I jedziemy w akcję. O matko. Tak się, moi drodzy, wycina? Tak? Ja bym tak nie powiedziała. Okej, wycięłam, pokażę wam to tak. I że mieliśmy złożone na pół, to mamy, o, dwie części tej pizzy. No i teraz sklejamy. Taśma, witam cię serdecznie. Wiesz, że będziesz na filmie? No właśnie, nie wiesz. No to się właśnie dowiedziałaś, taśma. Okej, rozcinamy. Tniemy to. Ej, nożyczki kleją mi się. Pa. Dobra, tak wygląda taśma. Tu na razie tu przyklejam. Mam wszystko i najprościej będzie, jeśli teraz tę taśmę wezmę po prostu tak i to przyłożę. Nie, jednak nie. Dobra, muszę to niestety przeciąć. Taki kawałek i przyklejam na razie go od góry.
W ten sposób zaraz Wam pokażę całą kamerą. Że widzicie chyba coś. O, może tak. O, teraz widzicie na sto procent. No dobra, więc tak lekko przykleiłam. No i teraz co? No i teraz dalej. Teraz tak jakby to podrywam. Nie, że podrywam w tym innym sensie. Nacinam. Mm, tak muszę wyrównać. Dobra. Nacinam teraz, bo wiecie, to jest zaokrąglone. To nacinam takie kawałki. Mniej więcej. Pokażę Wam to od przodu. I zobaczcie, co Wam pokażę. Teraz te kawałki, co są odcięte, się bez problemu zegną. A te, co nie są odcięte, się nie zegną. O, to tak wygląda. Hmm, nie wiem, jak wy to widzicie. O, może tak widać. No i teraz to po prostu se składam. Do tyłu. I to również do tyłu. No i o, patrzcie. Oj, od tyłu się mi trochę słabo skleiło. No i teraz chcę to se rozdwajam. Tutaj wkładam nożyczki. Oj, no trafiłam w dziurę. No i to wygląda tak, że to wygląda jak nachos. Siema. Ej, takie można zrobić zabawki na palce. Chcecie? To wam zrobię taki odcinek w ogóle na palce. Takie zabawki. Dwa kawałki, ale takie, że wzięłam, odcięłam kawałek i go przekroiłam na pół. Znaczy przecięłam na pół, o matko. Dobra, i znowu przyklejam. Nożyczki weź ta się, bo przeszkadzacie mi w tym, co robię. No i znowu muszę oderwać. Dobra, no i znowu przyklejam. I teraz zobaczcie, dzieje się taka sytuacja, że zaginam i tu wystaje mi. I z drugiej strony również jest to samo, tylko przez to odcinam te kawałki. W sumie to nawet ich nie odcinam, a nie, jednak muszę... Nie, na razie póki co nie odcinam ich. I zobaczcie, już mamy. Patrzcie, jakie to jest cute. Ej, na serio to jest tak mega słodkie. Stojące. I teraz zobaczcie, mamy to. Udzieram. No i zwijam i robię takich mnóstwo kuleczek. Tych kulek jest tyle. Dużo. No i teraz oczywiście wkładam jak chcę. Może na początku takie mniejsze, żeby tam wleciały na malutki czubek. Pierwsze na rozgrzewkę. W sumie to nie musiałam tak dużo ich rwać, ponieważ one nie mieszczą. Bo teraz... Ej, bo to się nie będzie squishować. A nie, dobra, jednak będzie. Musicie tak dobrze upchnąć. Zobaczcie, tak upycham.
To tutaj było takie o, tak sztywne, że prawie się nie da zgiąć. Zobaczcie, ile mam teraz miejsca. Ale nie, nie zostawiam tego miejsca, nie upycham więcej, ponieważ mi potem to nie wyjdzie. Zaklejam. No i został mi kawałek jeszcze. Okej. Dobra, zaklejam. I perfekt. Po prostu perfekt. Teraz jakieś tam różki zaginamy. Teraz zobaczcie. Wygląda ono tak. Nie. I teraz po prostu sobie go w ten sposób przygniatam. I on się wtedy tak najeży. Wygląda jego kształt. No i oczywiście teraz co? Zgniatam. Posłuchajcie tego dźwięku. A gdy wam się tak zmiażdży, że o, jest prawie pusty, wystarczy, że tak ściśniecie i on się wam tak jakby napompuje. No i zobaczcie, czy to nie jest słodkie. To nie wygląda jak pizza, ale jest mega słodkie, nie wiadomo, co to jest. Ale jest bardzo ładne. Zobaczcie. To tyle w moim odcinku. Pokażę wam e, moich, bo mam ich mega dużo. To dostałam od przyjaciółki. Od mojej, jak widzicie, B F F, czyli F F. Mam orbitki, które otwieram na, je, na filmie jednym. Których tu chyba nie ma. A nie, są, dobra. Gdzie są. E, pudełko się nie squishuje, ponieważ w środku są squishy. Ojejku. Mam Coca-Colę, która już jest squishy. A na dodatek e, jest problem, bo muszę to nożyczkami wyciągać. Oj, chyba to rozcięłam. Nie, jednak nie. Wylatuje z niej Coca-Cola picie. Jest fajne, według mnie. No i sobie po prostu to potem wsadzam, a na dodatek ona jest squishy, bo papierek jakoś się squishuje. Mam w ogóle taką kinderkę, która była w takim oto opakowaniu. Muszę ją dobrze włożyć. W takim opakowaniu, które się rozcinało, chyba to jest od tego, o, nawet od tego, że to tak wygląda. Widzicie, chyba oglądaliście niektórzy film, może. No i oczywiście to się tak wyciąga. I o. Również to jest squishy, papierek oczywiście nie. To robiłam w, w szkole, na lekcji. Nie wam powiem. Mega się squishy. W, w środku w ogóle jest, powiem wam szczerze, że w środku jest papierek od cukierka. To się tak squishuje. Awokado, które mi nie wyszło, bo papier się mega zgniótł. Że, ale jest też ładne, ale jakoś nie mega. E, to robiłam już teraz, jagódki takie. To już się nie otwiera, to jest po prostu takie opakowanie. Niby jagódek. I w ogóle mam takie, e, taki cukierek toffee.
No, który wylatuje z papierka, a cukierek jest squishy. Że cukierek jest, a papierek już nie. Że takie e, różne rzeczy. Mega. I moja y, koleżanka, mam jeszcze takiego banana. Mm, To miał być banan, powiem wam. To miał być banan. A moja koleżanka nazwała to, że to jest frytka. Więc jest, a ja powiedziałam, że to będzie frytko banan, a więc jak coś, to to jest frytko banan. No i tak się prezentuje wszystko. To jest mega słodkie. Te dwa mi się mega podobają. Ta kinderka była takim moim pierwszym, a więc te trzy są takie najlepsze. A ja bym Was mega prosiła o to. No i oczywiście dziękuję za oglądalność. Dziękuję za siedemset czterdzieści subskrypcji. Mam nadzieję, że może do końca stycznia dobijemy to osiemset, a najlepiej chciałabym, żebyśmy do końca stycznia dobili tysiąc. Oczywiście nie zmuszam do tej subskrypcji, ale no mnie to oczywiście uszczęśliwi, jeśli, jeżeli byście dali tą subskrypcję. Dziękuję za oglądalność. Pa! Chcecie jeszcze jeden odcinek Squishy? Piszcie w komentarzach. Pa!